Jaki Boga zasrany.
zaprosi, to Bogu rodzice.
Dobrze. Weź tam się uspokój, typie.
Ja. Szefie, czekaj. Dobra, dobra. No, co ty robisz? Ja nie umiem na skrzynkę skoczyć.
Co za zwierzę?
Dobra, co nie mówisz, że a, ja śpię.
Ciało, pozdro.
No się pytamy, ŚPISZ?
Aha.
Full auto zeski.
No serio?
Jak ty to robisz?
<laughs> Nie wiem.
Kurwa, wlazłem w najda.
Brawo.
O kurwo! Blokuje się. All head!
Czy tego nie spadł?
Tak.
Kurwo, jak dał.
Mogłem nie przeładować.
Chillowe miejsce, to jak w coffee shopie, połączenie sklepu i coffee shopu, to by było coś przyjemnego, no wiesz.
<laughs> Co gra na kamerę.
<laughs> I tak dalej.
Może ja to otworzę.
Uśmiech.
<laughs> To daj znać, czy chciałbym.
Znaczy, powiem ci, że na pewno fajnie by wyglądało.
Co tam ci na czerwono świeci?
To by był ten real, nie wiem, jak to nazwać, real.
O, ale ma.
Gadaliśmy o tym, jak Polska wypada na tle świata, tak? Jakbyś miał nas ustawić w jakimś rankingu, jeśli chodzi o karalność.
Jaki debil. Ten coś pali.
Jesteśmy wysoko, nisko, jak daleko
Poka kluczyk od auta.
To jeżeli
Rozjebał kurwa.
No jest dużo argumentów za tym.
Kurwa, mówię ci, on to jest trenerem judo, kurwa.
Rozważać to,
Ale on mi tam pomaga w matce, bo on na speedzie.
Trójka.